Ewa Gawryluk i Waldemar Błaszczyk przez długie lata uchodzili za małeństwo idealne. Przez długie lata grali razem w Na Wspólnej, ale ich prywatne drogi jakiś czas temu się rozeszły. Para doczekała się córki, która dzisiaj ma już dwadzieścia trzy lata. Piękna Maria Błaszczyk zachwyca urodą. Zobaczcie sami. Tak dziś wygląda dorosła córka Ewy Gawryluk. Ewa Gawryluk oraz Waldemar Błaszczyk to osoby, których raczej przedstawiać nie musimy. Ich twarze od lat są zakodowane w świadomości Polaków, a wszystko to za sprawą licznych ról serialowych i filmowych. Od lat Gawryluk i Błaszczyk grają też w jednym serialu, czyli Na Wspólnej. Przed długie lata Ewa Gawryluk oraz Waldemar Błaszczyk sprawiali wrażenie jednego z najbardziej zgodnych i dobranych małżeństw w polskim showbiznesie. Niestety, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku para postanowiła się rozstać po dwudziestu dwóch latach małżeństwa. Obecnie układają sobie życie na nowo, a Ewa Gawryluk znowu randkuje. Owocem małżeństwa Ewy Gawryluk i Waldemara Błaszczyka jest córka, Maria Błaszczyk, która obecnie ma już dwadzieścia trzy lata. Dziewczyna ma oryginalną pasję – makijaż. Ale nie chodzi tutaj o zwykły make-up, a o charakteryzację, jakiej nie powstydziliby się twórcy najlepszych horrorów. Aż dziw bierze, że Maria Błaszczyk nie zajęła się tym zawodowo, chociaż w wywiadzie z Plejadą przyznała, że o tym myślała. Ale finalnie postanowiła nie związać się z branżą, której życie poświęcili jej rodzice. Przez długi czas chciałam nawet zostać charakteryzatorką, ale w końcu zdałam sobie sprawę, że w Polsce nie mam szans się wybić. Jest u nas mało produkcji, w których potrzebny jest ten rodzaj charakteryzacji, którym się zajmowałam. Maria Błaszczyk w tej samej rozmowie przyznała, że aktorką nigdy nie chciała być, a przebywanie przed kamerą ją peszy. Kilka miesięcy temu Ewa Gawryluk i jej piękna córka pojawiły się w świątecznym programie Magdy i Lary Gessler.
Restauracja z gwiazdami.